Cześć, witam Was w kolejnej odsłonie zdrowej kuchni z cyklu Zapytaj Trenera. I wychodząc naprzeciw Waszym oczekiwaniom i pytaniom, dzisiaj będzie bardzo grzybowo. Bardzo wiele osób zadaje mi pytanie, czy grzyby są zdrowymi dodatkami do diety, czy nie, czy można ich używać, czy nie. Więc dzisiaj w odpowiedzi na Wasze zapytania będzie potrawa najpierw jajeczna, potem mięsna, z zastosowaniem i z użyciem grzybów. Pierwsze danie, jakie dzisiaj Wam zaserwuję, to będzie jajecznica, taka bardzo bogata, z cebulą, z kurkami i z łososiem norweskim. Do tego będą bułki żytnie zapiekane w piekarniku, a całość będzie podana z sosem jogurtowym, także będzie bardzo ciekawie. I co, zabieramy się do roboty. Pierwsze co zrobię, to odpalę sobie patelnię, żeby mi się rozgrzewała już. Oczywiście do smażenia używamy oleju z pestek winogron. Około łyżkę doleję. I dzisiaj nie będę, tak jak tradycyjnie, wycierał tego papierem, ponieważ będę na tej ilości tłuszczu smażył moje kurki, tylko musi być patelnia bardzo mocno gorąca. Po całości musi się olej rozejść, żeby nigdzie nam się nic nie przypalało. Do mojej miski wbijam 6 białek jaj, a wartości odżywcze, jeśli chodzi o ilość białka w tym posiłku, to będzie tak. 6 białek jaj to jest około 20 gramów białka, 100 gramów łososia to jest również około 20 gramów białka, także takie śniadanie składające się z 40 gramów białka i do tego dwie bądź trzy bułki żytnie, każda ma w okolicach 100 gramów. W 100 gramach takiej bułki jest około 40 gramów węglowodanów, także łatwo wyliczyć, że jeżeli zjemy 3 takie bułki, co ja zjem na śniadanie, to będzie około 120 gramów węglowodanów, czyli cały posiłek będzie zawierał z tłuszczem, który wylaliśmy na patelnię i tłuszczem pochodzącym z łososia 20 gram tłuszczu, około 40 gramów białka i około 120 gramów węglowodanów. Moje 6 białek jaj już rozbite. Oczywiście nie zapominajmy o higienie w kuchni i po każdym dotknięciu, zetknięciu się ze skorupką jaja należy ręce umyć, co też czynię. Olej już nam się mocno rozgrzał. Nie wiem, jakie wy lubicie kurki, ale ja lubię takie bardziej w całości. Nie będę ich w ogóle szatkował, tylko w takiej postaci wysypię je na patelnię. Do tego szybko skroję trochę cebuli.
Żeby nie za dużo, dosłownie taką garstkę też dodam. I całość będę smażył, aż kurki puszczą taki fajny sok. Cebula się zeszkli i później będę dodawał całą resztę. Przykryję, żeby ładnie nam to się wszystko tam smażyło. Przekrawamy bułki, które wylądują w piekarniku. Piekarnik mi się już rozgrzał. Widzieliście, włączyłem termoobieg. Jestem łasuchem, zjem 3. Zwłaszcza, że ma to być bardzo pożywne śniadanie. I bułki lądują w piekarniku. I teraz przedostatnia czynność. Otwieram mojego łososia. Jest to łosoś wędzony. Jest go tutaj w tym opakowaniu 100 gram, tylko go wystarczy delikatnie posiekać, żeby nie były takie duże i grube plastry. Będzie to naprawdę bardzo pożywne śniadanie z wariacją smakową. Warto sobie mieszać różne smaki i kombinować z produktami, bo jak dieta nie jest monotonna, to większe prawdopodobieństwo, że dłużej będziemy się jej trzymać. Teraz bardzo ważna czynność. Najpierw lądują jajka do naszych poprzednich produktów, czyli do cebuli i do kurek. I chwilę później dosłownie łosoś. Łosoś jest produktem już gotowym, jest wędzony, także nie trzeba go w ogóle tutaj smażyć. Uwaga! Całość mieszamy. I teraz do tego na koniec dodaję naszego łososia. Nasza jajecznica jest prawie gotowa. Słuchajcie, teraz dodam tylko i wyłącznie pieprz. Nie będę dodawał soli, bo ten łosoś wędzony był już solony. Także żeby tej soli nie było za dużo, to dodaję tylko i wyłącznie pieprzu. Ja lubię dość pikantne, to będzie go dosyć sporo. I warto zwrócić uwagę właśnie, jak kupujecie różne produkty, czy były wcześniej solone, czy nie, żeby nie przesadzać z tą solą. Nasza jajecznica jest już gotowa, ląduje na talerzu. Teraz wystarczy tylko wyciągnąć bułki.
Świetnie chrupiące. Voila. Smacznego. Drugą potrawą dzisiaj będzie kurczak z pieczarkami na bazie jogurtu z dodatkiem odrobiny cebuli, ale też nie będę z nią przesadzał, bo to ma być głównie smak kurczaka i pieczarek i to wszystko podam z ryżem. Także zabieramy się do roboty. Pierwsze, co trzeba zrobić, to skroić trochę cebuli, bo ona jako pierwsza wyląduje na patelni. Naprawdę nie za dużo, nie przesadzajcie z tą cebulą, ona ma być tylko i wyłącznie do smaku. Ja użyję takiej 1/4 główki. Fakt, że była ona spora. Cebula nie musi być wyjątkowo jakoś tam poszatkowana. Zresztą powiem Wam szczerze, ja nawet nie bardzo lubię taką bardzo mocno przeszatkowaną czy skrojoną. Lubię, jak jednak tego smaku jest tam gdzieś trochę. Teraz odpalam moją patelnię. Olej z pestek winogron, idealny do smażenia. Wyleję około łyżki i nie będę go dzisiaj również rozsmarowywał w tym daniu, ponieważ ta cebula musi się na czymś trochę usmażyć. Ale ważna tutaj rzecz dla osób, które bardzo restrykcyjnie przestrzegają diety. Jeżeli smażycie na pewnej zawartości oleju, czy z pestek winogron, czy ryżowego, to pamiętajcie, żeby uwzględnić to w bilansie kalorycznym diety. Jeżeli macie do posiłku na przykład 10 gramów tłuszczu, a wylejecie na patelnię 10 gram oleju, to już nie dodajemy do tego posiłku więcej tłuszczy, bo oczywiście ten olej nie odparuje. To jest woda odparowuje, ale nie olej i to należy uwzględnić w bilansie kalorycznym diety. Zaraz cebula wyląduje na naszej rozgrzanej patelni. Później zabiorę się za skrajanie tam pieczarek. Pieczarek, ogólnie warzyw ja nie wliczam do bilansu kalorycznego, ponieważ głównie są to węglowodany pochodzące z błonnika, co uważam jest naprawdę śladową ilością w zawartości danej potrawy i nie widzę sensu wliczania ich do bilansu kalorycznego diety.
Myślę, że tyle pieczarek wystarczy. Wszystko razem. Teraz dodam trochę pieprzu i soli właśnie na tym etapie, bo sól wyciągnie wodę z pieczarek. Szybciej one puszczą sok i całość potrawy będzie dużo bardziej aromatyczna i lepiej będzie nam to smakowało. Przykrywamy i bierzemy się za skrojenie mięsa. I teraz polędwiczki z kurczaka. Jest ich tutaj 8. Wezmę połowę opakowania. To będzie w tym posiłku około 250 gramów mięsa, czyli w przybliżeniu około 50 gramów białka na posiłek. I też w taką troszkę grubszą kostkę i będzie zaraz to wszystko lądowało do reszty naszych składników. A teraz szybko nastawiam mój ryż, żeby się zdążył zagotować. To jest ryż jaśminowy, 10-minutowy, bardzo fajny, bardzo smaczny. Wsypuję go około 100 gramów. Akurat tyle mi zostało z paczki. I zalewam go już wcześniej ugotowaną wodą, żeby przyspieszyć proces gotowania mojego ryżu. I teraz wystarczy tylko chwilę poczekać, aż wszystkie składniki nam dojdą. Następnie wrzucamy mięso, ale to zaraz zobaczycie. Cebula z pieczarkami już się fajnie zeszkliły, sok puszczony, aromat niesamowity. Teraz wrzucam tutaj mojego kurczaka. Teraz dobrze jest troszkę podlać go wodą, żeby nam się to wszystko nie spaliło, ale dosłownie kapkę. Tyle starczy. I znowu przykrywamy całość pokrywką. Ale jest aromat, słuchajcie, jestem tak głodny. Dobra. I teraz wystarczy jeszcze poczekać jakieś 5-6 minut na to, żeby nam do końca ugotował się ryż i zaraz będziecie wszystko widzieli, jak to wygląda na talerzu. Nasza potrawa jest już prawie gotowa. Teraz ostatnia rzecz, którą trzeba zrobić, to dodać tam jogurtu. Uważajcie, jak otwieracie jogurty, bo czasami strzelają. Dodam tutaj tylko i wyłącznie już pieprz, z tego względu, że wcześniej soliłem naszą potrawę, czyli dodawałem soli i pieprzu do cebuli i do pieczarek. Dobrze wymieszam. I teraz tylko wystarczy dodać niezbyt dużo, pół opakowania i bardzo dobrze to wszystko wymieszać razem.
Zrobi nam się z tego bardzo fajny sos. Nie będzie to suche, mdłe. Jogurt rewelacyjnie komponuje się właśnie z pieczarkami, z podsmażoną cebulką. Trzeba to cały czas mieszać do momentu, kiedy się zetnie i wtedy wystarczy podać już z ryżem i zjeść. Nasza potrawa w całości jest już gotowa, teraz tylko wystarczy wyłożyć na talerz. Ładnie na środek ryżu. Dobrze wyglądało. Wiadomo, że jak coś ładnie wygląda na talerzu, to od razu lepiej smakuje. Smacznego!